Czy test IQ jest dobrym testem, Łukasz?
Tak, no znaczy test IQ nie jest testem bezużytecznym, bo w pewnym momencie, jeżeli próbujemy uogólnić coś do społeczeństwa, to potrzebujemy jakiegoś tak zwanego testu benchmarkowego. Jeżeli chcemy coś działać wspólnie jako społeczeństwo, no to potrzebujemy czegoś, co nas jakoś tam usystematyzuje. Ale IQ test jest bardzo niezrozumiały. To jest prosta analiza tego, jak ktoś odpowiada na teście w porównaniu do innych, czyli to, co mówisz, jak odpowiada się na te pytania, które zostały zadane. Historycznie w ogóle o tym zaraz powiem, IQ było używane niemal jako bardzo brutalna broń i w tym momencie, w dzisiejszych czasach nawet trzylatkowie są poddawani testowi IQ, co jest mocnym kuriozum, bo trzylatkowie nie mieli kiedy nawet zacząć myśleć o swojej inteligencji i nie mieli kiedy się rozwinąć. Wiadomo jest to, że chłopcy od dziewcząt dużo wolniej się rozwijają, więc nie ma co porównywać w tak wczesnym etapie właśnie jednego do drugich, więc dlatego to jest dobry test, ale nadużywany. Właśnie jest taka zabawna anegdota, którą gdzieś tam wyczytałem właśnie w opiniach o teście IQ i nawet to jest anegdota związana z trzema ptakami. Że dawno temu był Słowik, Paw i Sokół. Oni spotkali się wszyscy, by uznać, kto z nich jest najlepszym ptakiem. I powiedział Słowik, zaśpiewajmy wszyscy piękną pieśń. No, oczywiście Słowik wygrał. Kolejny powiedział Paw, pokażmy swoje piękne pióra. Oczywiście Paw w tej konkurencji wygrał. I potem Sokół skończył, mówi, lećmy wszyscy tak szybko, jak tylko potrafimy. No oczywiście Sokół wygrał. I sowa siedząca obok zapytała, no dobra, no to który z was jest najlepszy?
<laughs>
Nie mamy pojęcia w tym przypadku, który jest najlepszy i kto jest bardziej inteligentny, bo to jest pewnego rodzaju konkurencja, w której każdy ma jakieś swoje predyspozycje.
Mhm. Ja tutaj jeszcze bym chciał zmusić Państwa troszkę do takiej jeszcze generalizowania przy okazji tego odcinka.
I
Jak będziemy mówili o IQ, będziemy mówili o efekcie Flynna, będziemy mówili właśnie o tych anegdotach, zastanawiajcie się nie tylko nad tym, że jesteśmy mierzeni tym IQ i powiecie, nie wszyscy są mierzeni. Niektórzy, to Łukasz powiedział, że się nie poddawał temu testowi, ale Łukasz był w polskim szkolnictwie między innymi. I tam mamy średnią ocen. Tak naprawdę musimy zadać sobie pytanie, czy my nie robimy sobie takiej krzywdy, mając właśnie te średnie oceny, jedną liczbę, jedna liczba, która nas definiuje, czy ja pójdę na te studia, czy nie. Czy ja się dostanę, czy moja kariera się rozwinie, czy nie. I tak dalej, i tak dalej. Więc pochylmy się nad tym, no, w zasadzie takim bardzo prymitywnym podejściem, które stosujemy na co dzień. Ale ja już nie przerywam, Łukasz.
prymitywnym, bo właśnie sama ta idea takiej generalizacji powstała na początku XX wieku i chciałbym teraz trochę powiedzieć, skąd się wziął test IQ i jakie było jego założenie.
Mhm.
Na początku XX wieku ludzkość bardzo starała się zrobić jeden obiektywny test do zmierzenia inteligencji. Mogło to być do zmierzenia analizy słownej, orientacji w terenie, pamięci innych. Było to uznane za takie właśnie części ogólnego rozumowania. I pierwszy taki test powstał we Francji i miał tylko jedno zadanie. Miał tylko za zadanie uznać, które dzieci będą potrzebowały dodatkowej pomocy w szkołach.
Czyli on miał na zasadzie zrobić coś dobrego, wykryć grupę dzieci, które naprawdę miały kłopot w szkole. Jeżeli ktoś oglądał Forrest Gump, jeden z moich ulubionych filmów, no to wiadomo, tak to mniej więcej mogłoby wówczas wyglądać. I znaleźć te dzieci, które potrzebowałyby trochę więcej pomocy z różnych powodów neurologiczno-wychowaniowo innych. Nie ma co w to wchodzić, ale rzeczywiście ten test był znany jako Binet-Simon i to były fundamenty współczesnego testu IQ. To była taka seria pytań, każdy miał sprawdzić jakiś aspekt ogólnej inteligencji. I potem był wynik dzielony przez wiek, mnożony jako 100, żeby dać percentyl. I z jednej strony to był dobry test, z drugiej strony potem, tak jak mówię, został bardzo nadużywany, że aż trzylatkowie byli poddawani tym testom. Co więcej, w 1927, i to jest dość brutalna historia, Sąd Najwyższy USA zagłosował 8-1, bo sąd w USA ma 9 sędziów najwyższy, by pozwolić stanom, niektórym stanom, nie wszystkim, ale około 30 stanom, więc większości aż, na sterylizację i kastrację tych, którzy byli mentalnie niedoskonali zgodnie z tymi testami. Nawet prawnik jeden, Oliver Wendell Holmes, napisał słynne, okropne słowa według mnie, że 3 pokolenia imbecyli to już wystarczająco. I jako efekt tego aż 70 tysięcy osób padło ofiarą tego brutalnego, brutalnego wyroku. I to brzmi teraz jak coś strasznego z jednej strony z perspektywy czasu, ale z drugiej strony no my dalej tego używamy, tylko że w innych <laughs> metodach.
My cały czas tego używamy. Tak.
Cały czas tego używamy, tylko właśnie, no może nie do barbarzyńskich rzeczy i do sterylizacji ludzi, ale używamy tego do klasyfikacji ludzi.
No, ja miałem taką historię, słuchaj, to jest moja historia mojej szkoły podstawowej. Ja zostałem sklasyfikowany jako osoba no, nie dość rozwinięta intelektualnie i przez pierwsze 3 lata mojej szkoły podstawowej chodziłem do grupy specjalnej. I to była grupa specjalna, miałem douczanie, prawda? Problem polegał na tym, po latach domyśliłem się tego, wiesz, ja w pamięci liczyłem, ale nasza nauczycielka kazała nam pisać wszystko na kartce, <laughs> jakby każde kroki. I ja nie rozumiałem, o co jej chodzi. Więc ona mnie męczyła, żebym napisał wszystko, ja jej zapisywałem wynik. Ona na to, no dobra, słuchaj, ale miałeś podać, kurczę, wszystkie kroki po kolei. No ale nie ma kroków, no jest wynik, <laughs> prawda? No i w ten sposób trafiłem do takiej grupy, 3 lata się tam męczyłem. Także... <laughs>
No to jest akurat bardzo zabawne, bo czasem nie zawsze musimy, no czasem rozumiemy coś po prostu i to jest
I nie ma narzędzi, żeby faktycznie zrozumieć, że coś takiego się dzieje, prawda?
tak.
Nadużywamy swego rodzaju różnego rodzaju metryki, tak jak właśnie IQ, do tego, żeby od razu klasyfikować, grupować i właśnie dystrybuować.
Ale to, co mówimy, test IQ nie jest zupełnie bezużyteczny, więc w dzisiejszych czasach, po już tak latach badań około, no właśnie tak jak mówimy, na początku XX wieku powstały te fundamenty testu. Dzisiejsi psychologowie już mówią, że to nie jest wystarczające, żeby zmierzyć naszą inteligencję, no ale tak naprawdę inne mamy benchmarki, które sprowadziły nas do liczb, czyli to, co mówiłeś w szkolnictwie, oceny. Wiadomym jest, że dzieci rozwijają się w bardzo różnych tempach, więc dzieci będą potrzebowały innych metod nauki na różnych etapach życia, szczególnie w tych latach między 6 a 18 lat, gdzie to jest najszybszy, najbardziej formowalny mózg, jaki jest, więcej już nie będzie, by takiej neuroplastyczności, jaką mamy do 20 tam któregoś roku życia. Ale testy mierzą IQ taką ogólną zdolność mózgu do takich rozpoznawania wzorców, do takiego tak zwanego pattern recognition, nauki, rozumowania. Jest też znacznie więcej innych testów, które sprawdzają inne kognitywne aspekty, jak testy pamięciowe, testy analizy słownej, matematyczne. Jest też dość sporo dowodów korelacyjnych, które, ale to są takie dość słabe dane i też podkreślę, że to są słabe dane, które potwierdzają to, że jest jakaś tam korelacja między tak zwanym sukcesem w życiu, tylko że sukces tutaj został sprowadzony do finansów głównie, ale to chodzi o sukcesem w życiu.
Mhm. Kolejny sposób pomiaru. <laughs>
<laughs> Kolejny sposób pomiaru, dokładnie, ale to zostało sprowadzone do sukcesu wobec IQ, że jest jakaś tam korelacja wzrostowa, jednak tak jak mówię, ta korelacja jest, ale jest dość niska.
Mhm. Mhm.
I teraz, jeżeli potrzebujemy na świecie jakiegoś takiego testu do klasyfikacji wielkich organizacji typu cały kraj, no to test IQ wydaje się najlepszym do tego obecnym narzędziem obecnie, ale jednak są rzeczy, do których test IQ kompletnie nie pasuje.
Mhm.
On pokazuje to, w jaki sposób my potrafimy odpowiadać na bardzo konkretne pytania. Ja też muszę przyznać, że z mojej strony, ja pamiętam, jak mieliśmy egzamin do liceum, ja zdawałem do jednego z warszawskich liceów z maturą międzynarodową i ja pamiętam, że ja bardzo dużo nie rozumiałem z tej matematyki, która była na tym egzaminie, bo to była inna matematyka niż się uczyliśmy w gimnazjum.
Mhm.
Więc co zrobiłem? Wydrukowałem dziesiątki past paperów, jakie były dostępne i zacząłem je rozwiązywać.
Mhm.
I zobaczyłem, ok, jest jedna wspólna metoda. I jak zobaczyłem, że jest jedna wspólna metoda, to dopiero niektóre zadania zacząłem rzeczywiście rozumieć, ale część z nich, tych, których nie rozumiałem, po prostu wiedziałem, jak na nie odpowiedzieć, nie rozumiejąc, o czym jest to zadanie.
Mhm. Bo my się tak adaptujemy. To jest zawsze ta metoda.
Tak.
Mhm.
Właśnie wiele z nas zakłada, że IQ reprezentuje taką moc naszego mózgu, ale to nie jest zupełnie prawda. Jeżeli bardzo polecam w tym przypadku książkę, którą Maciek mi polecił, to jest książka Kena Robinsona, pokazująca to, właśnie książka się nazywała, pamiętasz może, jak się nazywała?
Która The Elements, znaczy odkryj swój żywioł, żywioły, tam jest seria książek, w ogóle seria książek o żywiołach, bardzo mocno polecam wszystkim.
Tak, tak.
Ale właśnie ta książka The Element jest fantastyczną książką pokazującą, że mamy pewnego rodzaju predyspozycje do niektórych rzeczy, typu taniec, typu śpiewanie, typu muzyka. I to są zupełnie inne rodzaje inteligencji, aniżeli ta inteligencja, która jest testowana na teście IQ, czyli odpowiadanie na formę pytań rozumowania, bo może nie dla niektórych to jest kwestia czasu, który jest wymagany na odpowiedzenie na to pytanie, może dla niektórych to jest inna kwestia stresu wówczas. To jest bardzo, bardzo powierzchowny i bardzo taki ogólnikowy test, który mało sprawdza naszą rzeczywistą inteligencję, czyli taką możliwość no takiego rozumowania życiowego.
Bo on jest tani. Tutaj o tym nie powiedzieliśmy. Pamiętajmy, że jak chcemy takie masowe testy przeprowadzić, chcemy zacząć klasyfikować całe grupy społeczne i tak dalej, bo wspomniałaś o Kenie Robinsonie i o tym, że tam taniec, kreatywność. Po pierwsze, to są trudno mierzalne rzeczy, prawda? No bo czy jesteśmy w stanie tak łatwo zmierzyć inteligencję ruchową? Po drugie, no jak sobie łatwo możemy sobie wyobrazić, trudno przeprowadzić na dużą skalę tego typu testy, prawda? No bo jak, <laughs> prawda? No i tutaj też dochodzimy do takiego sedna. Nie zapominajcie, proszę Państwa, że jak ty zdawałeś te egzaminy, wiesz, gimnazjalne i tak dalej, i tak dalej, egzaminy przeprowadzane na setkach tysięcy osób muszą być później przez dziesiątki tysięcy, tysiące osób sprawdzane. Prawda? Dlatego my nie mamy wyborów. Moglibyśmy mieć demokrację bezpośrednią w Polsce. Ale teraz kto by opłacał te setki tysięcy urzędników, którzy musieliby przeliczać za każdym razem nasze głosy, za każdym razem jak jest jakaś ustawa, którą chcielibyśmy podjąć, prawda? I to się zawsze rozbija faktycznie o logistykę. Tak samo jest z testowaniem. Więc test IQ jest ok, bo jest tani, chociaż wiemy o wszelkiego rodzaju jego niedostatkach i faktycznie jego brakach.
Tak. Jest bardzo dużo artykułów swoją drogą w internecie, właśnie takich reklam typu popraw swoje IQ, tu typu zdaj.
Oczywiście. Einstein zawsze się tam pojawia.
<laughs> Tak, zawsze jest ten Einstein pokazujący język za każdym razem. No i z definicji test, na którego możemy się wykuć, to nie jest test naszej inteligencji.
Mhm.
To jest test, znaczy to jest sprawdzenie tego, jak potrafimy odpowiedzieć na te pytania. Co, mówiąc wprost, nie działa jako mierzenie naszej inteligencji, bo się wykujemy tych odpowiednich pytań, no i go zdamy, po prostu go zdamy.